Zobaczcie, miałem zrobić takie tulejki, ale nie średnica trzydzieści, tylko dwadzieścia osiem. Dorobiłem sobie taki trzpień stożkowy, wcisnąłem i dalej już nie wchodzi. I teraz tak, łapię w uchwyt tokarski. Muszę to, muszę to docisnąć. Przepraszam. O, drugą ręką sobie trochę pomogłem. Dociśnięte. Yy, I teraz tak, mam nóż zwykły przecinak, przeze mnie ostrzony. I teraz zobaczcie, jak to ładnie wyjdzie. Włączam obroty, już nic nie będę mówił. Tylko ręcznie będę to toczył na wolnym posuwie. Widzieliście? Jak toczyłem w tamtą stronę, powstał grad. A w tą stronę wyszło pięknie. Zaraz zobaczę, czy dam radę ręcznie. Wyszło prawie, praktycznie idealnie wyszło. Także przejechałem nożem w jedną stronę, w drugą stronę. O, i zobaczcie, jak ładnie, widzicie? Także to dzisiaj taki sobie sposób opracowałem. A mam tam teraz takie, hmm, jakby powiedzieć, końcówki materiału. Także pewnie na tym będę próbował toczyć tulejki powstaną z tego. Także nie będzie u mnie w ogóle odpadów. No i zaoszczędzę około hmm, parę metrów wałka, czyli mogę zaoszczędzić około dwieście trzysta złotych albo i więcej. No, także tulejka poprawiona, zadowolone i do kolejnej pracy. Dziękuję. Dawno nie było żadnego filmu, ale ja sobie majsterkowałem. Zobaczcie, co sobie skleciłem. To taki najazd. Tu jest kątowy, a tu będzie można zajechać kołem i będzie tak zrobione, że tutaj jeszcze będą, będzie, to są pręty zbrojeniowe F I dwadzieścia pięć.
I tu jeszcze będą dwie poprzeczki po dwadzieścia pięć, a na dole będzie płaskownik i szczepione będzie cieńszym profilem, żeby, jak to się mówi, żeby to wszystko trzymało. Bo to będzie tylko musiało trzymać, żeby te nogi, jakby powiedzieć, nie uciekły na bok. Bo góra, dół, to to będzie dociskać tu ciężar. To tylko tyle, żeby się nie przesunęło na bok. No i co jeszcze tu zrobię? Planuję na tej płaszczyźnie planuję zrobić sobie ładną blachę trzydzieści pięć centymetrów na sto cztery. Także będzie można stanąć kołem, coś położyć. Także no, myślę, że w przyszłym tygodniu już będzie wszystko na gotowo. Niewielkie koszty tego. Nie wiem, tak policzę wam kiedyś, ile to mnie to wszystko kosztowało i powiem. Oczywiście mam drugą część już też gotową, tamtą. Zrobiłem pierwszą, ale była za wysoka, bo przodem zawadzałem i musiałem obniżyć około osiem centymetrów. I teraz ma gdzieś dwadzieścia siedem. Tutaj ma dwadzieścia siedem, samochód ma siedemnaście prześwit, także siedemnaście to będzie gdzieś około czterdziestu pięciu, czterdziestu czterech centymetrów. Także z powodzeniem tam się człowiek śliźnie i będzie sobie mógł majsterkować. Powiem wam, że już robiłem próby, jeszcze nie było tych blach wzmacniających, bo te blachy też są, od spodu są pospawane. Tutaj boki są przyczepione. Tak też, że to wszystko trzyma. Tych jeszcze tutaj jednego tego wspornika nie było, dodatkowo dałem, bo mówię, a za rzadko. No i tak jak tu, tak jak to się mówi, że to, to tylko trzyma, żeby ta, ta noga się nie przechyliła na bok. To nie ma wytrzymać dwie tony czy tam tysiąc sześćset. To ma wytrzymać około czterystu do pięciuset kilo. A myślę, że i tonę, i dwie to to na pewno by to wytrzymało. Także kiedyś kole-, kuzyn przyjedzie traktorem, to zrobimy próbę z ciekawości. No dobra, teraz trzeba, godzina osiemnasta czterdzieści pięć, dzisiaj pochmurno, trochę deszcz popadał. Trzeba się zbierać i popracować jeszcze w warsztacie z godzinę, z półtorej. To zobaczcie, powiem wam, pozdrawiam tych, co się oczywiście śmiali, zobaczcie, jak te spawy zaczynają wychodzić. Tu nic nie było, tam było troszkę szlifowane, tu nic nie było jeszcze szlifowane. Elektroda trzy dwa, prąd prawie sto dwadzieścia pięć amper.
Także no, kiedyś jak się uczyłem, to tylko ustawiałem taki prąd minimalny, żeby to szczepiało. Dopiero jak pooglądałem trochę filmów i raz kolega przyjechał, raz mi tylko pokazał, a ja to mówię, mam taką wadę, że się szybko uczę. Tutaj też szczepiane, zobaczcie, o, co tutaj nie ma prawa to się nic przesunąć. Tu jeszcze też będzie poszczepiane, tu będą trójkąty powstawiane. Także z blachy piątki mam taki płaskownik yy, pięć na pięćdziesiąt milimetrów. Potnę go na trójkąty i tu trójkąty jeszcze. Także będzie, jak to się mówi, na bogato. Na pewno bym takiego solidnego w internecie sobie nie kupił. A jak macie jakieś jeszcze porady, to jestem otwarty, chętnie skorzystam. Co byście tutaj mi doradzili. Dobra, zapraszam Was na Facebooka, tam już jest ponad trzysta osób. Piszcie sobie Jacek Ptasiński, tak samo Facebook, to znajdziecie moją grupę. Ci, co będą chcieli. Można sprzedawać praktycznie wszystko oprócz rzeczy zakazanych. Czyli wódki, papierosów, narkotyków, tego nie można. Tylko te rzeczy, co są dozwolone. Komentarze są oczywiście zatwierdzane. No dobra, dzięki za wszystkie porady.